Cześć, witam Was w nowym vlogu. Ja właśnie wstałam i zaczęłam robić śniadanie. Ostatnio dla Was nie nagrywałam, a wczoraj jeszcze dostałam okres, więc mega mnie bolał brzuch i po prostu siedziałam w domu, odpoczywałam, leżałam pod kołdrą, a wieczorem oglądałam film i leciał Batman, także super, bo zrobiłam sobie herbatę, wiecie, wzięłam sobie kołdrę pod telewizor i się położyłam i oglądałam film, także potem przestał mnie ten brzuch boleć. Emil wrócił z pracy i obejrzeliśmy jeszcze dwa odcinki serialu Stranger Things, tego z Netflixa. Powiem Wam, że jest dosyć ciekawy. Wiadomo, jest to trochę inny serial, bo on jest o dzieciakach poniekąd. Pierwszy odcinek taki jest wprowadzający, więc też nie jest jakoś mega, mega, mega ciekawy, ale jest ciekawy. Um, I obejrzeliśmy drugi i myślę, że w trzecim już coś ciekawego się dowiemy. Także jestem zainteresowana, co się w tym serialu wydarzy. Wszyscy są o nim zachwyceni, także zobaczymy, czy mi też się spodoba. Póki co, tak jak mówię, dwa odcinki. I dziękuję osobie, która napisała mi, że jest język polski. Udało mi się ustawić, nie wiem czemu wcześniej nie widziałam tej opcji. Przy mm, tym, co oglądałam, nie było polskiego, teraz jest. Podobno nie do wszystkiego, ale do większości jakichś tam seriali ten język polski jest, także się udało. Wczoraj nagrywałam dla Was film, ale jak się źle poczułam, to niestety nie zdążyłam Wam zmontować, bo po prostu nie miałam na to siły, nie mogłam jakoś siedzieć przy komputerze, musiałam się położyć. Także nie mam dzisiaj dla Was żadnego filmu. No ale czasami będzie dzień bez filmu, trudno. No ale wstawię to innego dnia i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dzisiaj już postaram się zmontować ten film, a po śniadaniu idę się umalować i pewnie będziemy się wybierać na zakupy, ponieważ no, <laughs> trzeba coś kupić na obiad i zrobić troszeczkę większe zakupy spożywcze. Coś tam jeszcze, jakieś żarówki, wiecie, takie różne dziwne rzeczy do mieszkania, także wybierzemy się po śniadaniu, ale powiem Wam, że pogoda zapowiada deszcz, więc możliwe, że znowu jak będziemy szli na zakupy do Kauflandu, to będzie znowu padało. Przed chwilą też tu trochę posprzątałam, bo był po prostu chaos tutaj, rozstawiony aparat wczoraj, jeszcze wiecie, wszystkie rzeczy jakieś tutaj na łóżku, w ogóle ubrania, ale no mówię Wam, tak się wczoraj źle czułam, że nie miałam siły nawet nic sprzątać, także nawet zostawiłam statyw z aparatem na podłodze, no ale dzisiaj rano wstałam i wszystko posprzątałam, póki mam siłę, póki mnie nic nie boli, także jestem zadowolona. To już mam herbatę i zaraz montujemy. Hejka, więc ja już jestem gotowa, wychodzimy teraz do Kauflandu, idziemy na zakupy. Listę taką mniej więcej sobie zrobiłam na telefonie, reszta pewnie nam się przypomni w sklepie.
No i mamy tylko <laughs> nadzieję, że nas nie zleje deszcz. Ale póki co niebo jest ładne, także zobaczymy. I dzisiaj też zrobiłam sobie kreski eyelinerem, nie wiem czemu, jakoś mnie tak pokusiło. I wydaje mi się, że ta wyszła grubsza, ale trudno, tak już musi być. <laughs> Nie wiem, słuchajcie, czy mam brać kurtkę, czy nie brać. W sumie wydaje mi się, że nie jest aż tak zimno, ale ta koszula jest bardzo cienka. Dobra, wezmę, najwyżej zdejmę. I znowu to samo, co zawsze. Zawsze mam wrażenie, że będzie mi zimno. <laughs> O Jezus. Kto jeszcze tak ma? Już mnie nawet to zaczyna męczyć, no ale... Dobra, może być. I torba. A, jeszcze torba na zakupy. Emil ogląda arbuzy, ale mu się nie podobają. Czemu są brzydkie?
Nie, jakieś takie wyschnięte.
Wyschnięte? Szukamy żarówek. Już wzięliśmy jedną taką do kuchni.
Dobra, weźmiemy normalne.
Bierzemy tą, a taką do przedpokoju.
Tydzień nam się przepali.
Hej, jak widzicie, <laughs> wróciliśmy już z zakupów. I przed chwilą wylał się jogurt, także idealnie. Specjalnie włożyłam go do innej reklamówki na wierzch, a i tak jakoś się przedziurawił, także niestety rozlał się prawie na wszystko w jednej reklamówce, gdzie akurat były takie rzeczy jak pieczywo i tak dalej, ale szybko uratowałam sytuację. Także już Wam pokazuję, co kupiliśmy. Więc tutaj mamy frytki karbowane, nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam karbowane, zwykłych nie. Z pieczywa tutaj mamy dwie bułki z makiem, tutaj Emil wziął sobie dwie takie ciabaty. Ja wzięłam jedną bagietkę, bo stwierdziłam, że będzie mm, dobra po prostu jutro do jajecznicy na śniadanie. Niedzielna jajecznica. Dalej co? Banany, papryka też do jajecznicy, ogórek, pomidor. Tutaj Emil kupił sobie frankfurterki wędzone, ja akurat tego nie lubię. E, tutaj kiełbasa podwawelska do jajecznicy na jutro. Tutaj na obiad na dzisiaj filet z piersi kurczaka. E, sos czosnkowy. O, tutaj kupiłam kawę, ponieważ już mi się skończyła i na promocji było duże opakowanie, także bardzo dobra ta kawa jest. E, dwie żarówki, tak jak Wam pokazywałam, bo nam się wypaliły.
Jedna do kuchni, a druga na przedpokój, czy na odwrót, już nie pamiętam. Tutaj papier do kuchni. I słuchajcie, wypatrzyłam patelnię. Co prawda jest trochę brudna od tego jogurtu, no ale wypatrzyłam taką patelnię za dziewiętnaście złotych i jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności moja patelnia zniknęła. Jest tylko ta jedna jakaś okropna, poprzypalana, której ja nigdy nie miałam, ona chyba tutaj już była. A ta, którą ja kupiłam i przywiozłam na studia, w dziwnych okolicznościach zaginęła. Także stwierdziłam, że w końcu muszę kupić jakąś patelnię, bo jajecznica na przykład na tej dużej patelni się dobrze nie smaży, ona się strasznie, wiecie, przywiera do patelni. Mięso ok, ale inne rzeczy nie, także mam nadzieję, że ta będzie dobra. Nie znam się za bardzo na patelniach, ale coś mi mówi, że ta się nada, a jak nie, to będzie do czegoś innego. Dalej kupiłam, tak jak widzicie, tą tortillę pszenną, tortillę pszenną, ponieważ chcę ją pociąć w takie, wiecie, nachosy, tortilla chips i właśnie do tego kupiłam w Żabce sos salsa meksykański, także nie wiem, jak smakuje, naszukałam się, w Kauflandzie nie było, w Biedronce nie było, więc jeszcze weszłam do Żabki, no i był. I chcę je właśnie pociąć i zrobić w piekarniku, także zobaczymy. Pomysł w sumie dzisiaj złapałam, bo oglądałam vloga e, Gabriela Lindley i ona właśnie robiła, także taką miałam ochotę i zrobię to po prostu na wieczór do jakiegoś filmu czy serialu, bo pewnie będziemy kontynuować serial. Tutaj Emil sobie wziął dan mleko, a ja wzięłam jogurt pitny, który będę musiała wypić, ponieważ jest dziurka. Aha, no i tutaj do obiadu panierka klasyczna, wzięłam dwie, bo czasami jedna nie starcza. Mm, o nie, co ja wzięłam? O matko, <laughs> myślałam, że to jest sos. Kremowa zupa pieczarkowa z natką pietruszki. Kurczę, a obok był sos. No cóż, gapa ze mnie. No ale zobaczymy, może spróbujemy. No i tutaj Emil wziął jeszcze żelki z sokiem. I jeszcze się go pytałam, czy chce jakiś serek topiony i wybrał z szynką. Także o, tutaj też trochę jogurtu. <laughs> Także to są całe zakupy dzisiejsze. Czas zacząć robić obiad i wymienić te żarówki w końcu. Dobra, już prawie zmontowałam film, który dla Was wczoraj nagrywałam, także mam nadzieję, że pojawi się on po tym vlogu. Nie wiem, czy następnego dnia, czy jeszcze za parę dni, ale na pewno się niedługo pojawi. I w przyszłym tygodniu, nie wiem, czy w poniedziałek, czy we wtorek, Ym, hmm. Najpierw będzie ten film, który wczoraj nagrałam, a później będzie Back to School albo na odwrót. W każdym razie już niedługo pierwszy odcinek z Back to School i z rozdaniem. Zobaczymy jeszcze, jak to rozplanuję, bo <laughs> jeszcze się na tym nie skupiłam, e, ale na pewno dwa filmy niedługo się pojawią i w tym będzie właśnie rozdanie Back to School, Back to Uni. A my teraz robimy obiad i później oglądamy Stranger Things. Zobaczymy, co się zdarzy w tym trzecim odcinku. Jestem ciekawa, czy coś się rozkręci. Trzeba obejrzeć. I co, Emil, jak Ci się podobał nowy odcinek?
Fajnie.
<laughs> Emil trochę przysypiał chyba. Ale nie, naprawdę obejrzeliśmy teraz dwa odcinki. Jesteśmy teraz na... No skończyliśmy czwarty. I powiem Wam, że serial jest naprawdę ciekawy, inny, nie? Taki...
Okej.
Żadnego takiego serialu jeszcze nie widzieliśmy, także ciekawa historia, no takie dziwne sytuacje, także tytuł jest adekwatny. Um, I co, ja bym polecała obejrzeć, no ja korzystając z tego, że mam teraz ten miesiąc za, mm, z Netflixa za darmo, no to na pewno postaramy się obejrzeć ten serial. Wiem, że ma być drugi sezon, także jestem ciekawa, jak się skończy pierwszy. I nie.
Wszyscy umrą. Tak.
Fajnie by było, jakby ten dzieciak się znalazł i by coś dalej się działo, bo może być tak, że cały sezon będzie się ciągnęło, no nie wiem, zobaczymy, <laughs> niech nie spoilerujcie nam.
No na pewno się znajdzie, no.
No także na razie na tyle, wieczorem jeszcze pewnie obejrzymy jeden albo dwa odcinki, jak nam się będzie chciało, a znając życie, jak obejrzymy jeden, to będziemy chcieli kolejny, wiecie jak to jest. No także na tyle, jeżeli chodzi o dwa odcinki. Teraz uu, już jest dziewiętnasta trzydzieści.
No.
No to szybko minęło. I co?
Cały dzień.
Ja idę dalej edytować film, żeby móc wam wstawić. Patrzcie, jaką mam kitkę.
Namiot.
Emil lubi, jak mam kitkę, nie?
Tak.
Tak, tak.
Jest.
<laughs> Yes! <laughs> Hej, więc ktoś się mnie pytał, czy będzie ten live, o którym mówiłam w niedzielę. I totalnie zapomniałam, że jutro jest ta niedziela, ale na szczęście, skoro dzisiaj nagrywam vloga, to jutro rano go zobaczycie. Um, I tak, zrobię tego live'a, nie ma problemu. Chętnie sobie z wami pogadam, także jeżeli oglądacie tego vloga, to właśnie w niedzielę o godzinie osiemnastej będzie live na moim kanale. Live będzie trwał godzinę, ponieważ myślę, że to jest wystarczająco, jeżeli chodzi o jednego live'a. Oczywiście będę starała się je robić częściej, może nie co tydzień, ale możemy się tak umówić, że właśnie w niedzielę będą takie live'y co dwa tygodnie, może raz w miesiącu, zobaczymy jak to wyjdzie. Póki co obiecałam Wam, że w tym tygodniu też zrobię, więc dotrzymam obietnicy. Także wszystkich zapraszam właśnie niedziela osiemnasta na moim kanale będzie live. Także mam nadzieję, że fajnie sobie pogadamy i że jeżeli będziecie mogli, to wbijecie na live'a. Wiem, że jest już dosyć późno, znaczy późno, po dwudziestej, ale mam ochotę na kawę, więc jeszcze jedną kawę sobie dzisiaj wypiję, bo dzisiaj piłam na razie Jedną, tylko jedną. Także zaraz sobie zrobię kawę i zmontuję dla Was tego vloga, żeby wstawić go wcześniej rano, żebyście właśnie dowiedzieli się o tym live'ie, no bo każdy ogląda w innym czasie film, także żeby każdy w swoim czasie też się zdążył dowiedzieć. Hejka, witam Was w mojej <laughs> łazience. Właśnie ubrałam sobie tą koszulkę z Pokety, z tymi śmiesznymi, niegrzecznymi gestami w kieszonce, ale lubię je, są naprawdę przyjemne te koszulki. Mam zamiar zmyć makijaż i ostatnio mówiliście, że podobają Wam się takie pogaduchy w łazience, więc stwierdziłam, że do Was chwilę pogadam. Zdecydowałam się już zmyć ten makijaż i też pytaliście mnie ostatnio, kiedy będzie to wieczorne domowe spa. Słuchajcie, wszystkie filmy w swoim czasie będą, film o przyjaźni, film domowe spa. Ja mam wszystko zapisane, nie martwcie się, tylko gdzieś jest ta kolejność filmów, wiecie, vlogi idą najpierw, bo muszą iść następnego dnia. Back to school też już mam mniej więcej zaplanowane, kiedy wchodzą, więc inne filmy albo będą zamiast vlogów, albo gdzieś pomiędzy. No a jeżeli chodzi o to domowe spa, to muszę jeszcze parę rzeczy dograć, bo ostatnio mi się rozładowała kamera, więc już nie zdążyłam nagrać, że tak powiem, końcówki, no i potem muszę zmontować, także ten film będzie pewnie później. Film o przyjaźni mam zamiar niedługo nagrać, także wszystko się na kanale pojawi, o to się nie musicie martwić. No i co, dzisiaj zmywam makijaż Neutrogeną Visibly Clear. Mega fajny produkt, może być maska, możecie zmywać make-up. Później przetrę sobie twarz tonikiem oczyszczającym z Golden Rose, słuchajcie, dostałam już jakiś czas temu, ale dopiero niedawno zaczęłam testować, także jestem ciekawa, co to będzie za produkt. Powiem Wam, że ma bardzo fajny zapach i póki co przyjemnie mi się go używa, no ale zobaczymy. Nigdy nie widziałam, żeby ktoś używał <laughs> produktów jakichś pielęgnacyjnych z Golden Rose, także dajcie znać, jak Wam się sprawdzają. No i na koniec oczy Balea do demakijażu dwufazowy, dosyć tłusty, więc fajny właśnie do okolicy oczu. No i co, zabieram się za zmywanie. Trochę się pochlapałam. Twarz już zmyłam, ale zostały mi jeszcze oczy, a potem jeszcze i tak będę raz myć twarz szczoteczką, także nie martwcie się, wszystko zmyję. Ja akurat przy demakijażu jestem bardzo dokładna. A dzisiaj mam też eyeliner i dawno nie nosiłam, więc ciekawa jestem, jak to wszystko razem się zmyje właśnie tym płynem dwufazowym.
No i to właściwie cały mój demakijaż. Teraz zostało tylko tą twarz stonizować. No a teraz, tak jak mówiłam wcześniej, tonik. Dobra, jestem, <laughs> musiałam wyjść po olejek do pokoju. I co? Demakijaż gotowy, twarz nawilżona. Mam nadzieję, że już niedługo widzimy się w kolejnym vlogu. Powiem Wam, że taka dwudniowa przerwa od vlogowania już się stęskniłam. No to co, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie kciuka w górę. Mam nadzieję, że widzimy się jutro na live na moim kanale. I buziaki, pa!